Malutki kultywatorek do traktorka. Ciągał go Esiok, teraz będzie go ciągała Shibaura. Tutaj taki pług jednoskibowy, produkcja teścia. Tutaj dwuskibowy, moja produkcja. Przeróbka po prostu z konnego. Tutaj są radełka na jeden rządek, produkcja teścia. Z tyłu znajduje się przyczepka, którą sam zrobiłem. Tutaj jest sadzareczka na jeden rządek. No niestety, to jest produkcja teścia. Teściu miał głowę dobrą. Taka samoróbka. Zdaje egzamin. Ciągał ją Esiok. Teraz będzie próba z Shibaurą na następny rok na jesień. Tak. No i tutaj znajduje się grebogryzarka do Shibaury.
Tak, taki mały sprzęcik się prezentuje. Jeszcze mam brony z ramą, ale są złożone z boku. Już nie będę się szarpał, żeby je po prostu pokazywać. O, i tak to się prezentuje. Taki sprzęcik. Jeszcze mam konną kopaczkę do ziemniaków, ale też stoi w altance. Na razie jej nie wyciągam. No. I to tak. Taki mały, krótki opis mojego sprzętu samoróbkowego.